Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami i opinią na temat żelu wielofunkcyjnego Holika. Holika jest to żel przede wszystkim aloesowy, prawda? Tutaj jak sami widzicie, mamy to jasno i klarownie zaznaczone na opakowaniu. No i to jest produkt, który ja zakupiłem w sklepie gdzieś tam za dwadzieścia parę złotych, a zatem tutaj jak najbardziej cena, myślę, adekwatna do ilości, no i myślę też, że do jakości tego produktu, no bo ten żel właśnie można wykorzystywać to do twarzy, do włosów, do ciała, prawda? No a to, co myślę bardzo istotne, to że zawiera właśnie sok z liści aloesu, co myślę ma dość istotne znaczenie, między innymi czy to w nawilżaniu, prawda, czy to w odświeżaniu samej skóry. Dodatkowo też bardzo dobrze sprawdza się w takiej formie, nazwijmy to odprężającej, tak, takiej formie odżywiającej również, a zatem tutaj bardzo szerokie zastosowanie w łagodzeniu, odświeżaniu skóry, prawda, tutaj wszystko to rzeczywiście znajdziecie, jak i również można oczywiście się bardzo fajnie zrelaksować przy pomocy tegoż konkretnego żelu, tak? Tutaj bardzo ciekawe składniki można znaleźć w składzie, polecam właśnie zerknąć na etykietę. No i ja też Wam powiem, że już jakiś czas właśnie korzystam z tego produktu. Tutaj wprawdzie tylko część tego opakowania została przeze mnie wykorzystana, natomiast to już nie jest pierwsze opakowanie, to już jest tam któreś z kolei, a zatem myślę, że mogę Wam spokojnie polecić ten konkretny produkt. Ja go bardzo często też stosuję, jeżeli gdzieś tam po słońcu jakieś mam po prostu lekkie, nazwijmy to opale-, lekką opaleniznę, prawda, no i później chcę sobie po prostu taką skórę odświeżyć, gdzieś tam nawilżyć, no i wtedy bardzo dobrze się taki żel w moim przypadku sprawdza, tak? Natomiast tutaj też po prostu polecam Wam przetestować sobie, zobaczyć, jak to będzie w Waszym przypadku, czy właśnie lubicie tego rodzaju żele, bo też wiadomo, też nie każdy lubi, natomiast ja tutaj mam jak najbardziej dobre doświadczenia, dlatego jeżeli zastanawialiście się, czy warto, no to moim zdaniem jak najbardziej warto, tak? A zatem tyle ode mnie, ja jestem ciekaw Waszej opinii, napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o tym produkcie. No i zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało umieśćcie je w komentarzu. No i to tyle, dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.